Ten odcinek jest o tym, żeby spróbować dla siebie z tych dwudziestu czterech godzin chociaż pół godziny dziennie wyciągnąć i realizować to, o czym marzycie, realizować pasję, hobby, pojechać na konie, pójść do opery, żeby po prostu nam to wszystko nie było w sferze, że kiedyś to zrobię, bo, bo kiedyś po prostu może nie być. Jak to będzie, jak spędzę troszkę czasu sama, bez dziecka, bez partnera, partnerki mojej <laughs> jednej czy drugiej koleżanki? Gdzie się wybieram na tę randkę sama ze sobą? Otóż do opery. Idę w super fajne miejsce. To będzie opera w Łazienkach, w Teatrze Królewskim, w Oranżerii. Także myślę, że będzie pięknie. Idę sobie po mojej <laughs> randce sama ze sobą. I jakie mam wnioski? Po pierwsze, wspaniała była opera, wspaniałe jest to miejsce, ale połowę czasu miałam ochotę iść gdzieś napić się szampana. Po drugie, na jutro się umówiłam już z Agnieszką, na niedzielę z Paulinką i na następną operę na stówę idę z Paulinką. Ja nie wiem, czy to tak każdemu dobrze robi bycie samemu ze sobą. Ale pięknie, jak cichutko. Chyba o tej porze to jeszcze nie było. Najwyższa pora. Czyli jednak coś się odkrywa, jak się samemu wlezie. Ale pięknie jest w Warszawie, Jezu. Tylko tak się zastanawiam, bo jak słucham, jak większość osób pracuje, to naprawdę gdzie wcisnąć ten czas dla siebie? No różne są możliwości. Dzisiaj udało mi się chwilkę wcześniej wstać i chcę spróbować się rozciągnąć, poćwiczyć jogę, więc sobie ściągnęłam po prostu taką aplikację. Moja się nazywa Daily Yoga. Sobie tutaj wybieram po prostu, co chcę zrobić, ile mam minut.
Video, we will be doing easy joint movements.
O. Dobra, robimy easy.
In the winter, when It's cold, close them.
Krótko mówiąc, nie trzeba iść nigdzie, jechać, brnąć przez deszcz czy tam śnieg, daj Bóg, bo jeszcze śniegu chyba nie było w Warszawie w tej zimie.
Move a little faster now, bringing heat into the hands. Keep the shoulders relaxed.
Coś dla siebie dobrego.
Move smoothly and
Może nie ktoś nie znosi na przykład ćwiczeń, no to wtedy coś innego by się pewnie zdało. Co można porobić jeszcze, żeby właśnie spróbować zrobić coś dla siebie, poczytać. A to zaraz Państwu coś fajnego pokażę, jeśli chodzi o czytanie. Ja od paru lat naprawdę mam super rozwiązanie i bardzo to Państwu polecam. Ja mam takiego Kindla, e-booka, elektroniczną książkę, po prostu, którą można mieć wszędzie ze sobą. No i to też jest super sposób na to, żeby się oderwać od codziennego chaosu i pędu i chwilkę, nawet piętnaście dwadzieścia minut spędzić sobie na tym, co się lubi i na czymś innym niż musimy, bardziej na tym, co chcemy. I to też jest dobry sposób na spędzenie czasu samemu, <laughs> ze sobą. Naprawdę już od wsiąścia do samochodu jest dobrze. No i uwaga, <laughs> chyba na tym nie pogramy, ale dla mnie na przykład właśnie ten czas taki dla siebie jest o tyle ważny, że ja uwielbiam grać na instrumentach. No w tym wypadku to raczej się nie uda. <laughs> Ale gram na pianinie, wróciłam do tego po latach. Bardzo Państwu polecam, żeby spróbować właśnie nawet zacząć się uczyć na czymś. Myślę, że z YouTube'a można wziąć lekcję gry na czymkolwiek. Momencik, coś jeszcze. Tak, proszę bardzo, można grać naprawdę na wszystkim, to wydaje super dźwięki. Także grać można na wszystkim. Jeszcze super fajną rzecz znalazłam, co bardzo polecam i mi na przykład daje to ogromnie dużo radości. Jadę sobie na wykład taki o malarzach, o malarzach, o sztuce, o obrazach i bardzo tu polecam. Ja jestem miłośniczką Facebooka pod tym względem. Można tam zawsze znaleźć wydarzenia w okolicy i zawsze naprawdę każdy coś dla siebie znajdzie. Z tym spędzaniem czasu samotnie w moim przypadku różnie bywa. Ja wcale nie wiem, czy mi to sprawia taką wielką przyjemność. Jeśli bym spędzała więcej czasu zupełnie sama, to chyba bym zwariowała. Ale jeśli ktoś większość czasu spędza wśród ludzi, w jakimś hałasie, chaosie, wszyscy coś od ciebie chcą, to naprawdę warto zaplanować dla siebie jakiś taki moment ucieczki i oddalenia się od wszystkich na chwilę. Oczywiście na samym końcu można też odpalić Netflixa. Kto powiedział, że nie? I pooglądać sobie to, na co my mamy ochotę, a nie wszyscy naokoło i nie musimy iść na żaden kompromis. Jeśli masz jakieś marzenie, to i nie masz nikogo do zrealizowania tego planu, hobby, pomysłu, nikogo, kto by chciał z Tobą to zrobić, to zrób to po prostu sam. Ja mam plan jeszcze w tym roku nauczyć się tańczyć tango. Mam nadzieję, że wkrótce też Państwu zdam z tego relację. Także warto o ten czas dla siebie zadbać, bo on nam czyści głowę, on nam daje odpocząć. Po prostu możemy być sobą.